Bobby, powiedz mi dokładnie, co ty dostałeś i jak to zainstalować, ten, na, na te piłkarskie mecze, ten. Jaki ty czołg dostałeś? Jak ten czołg?
Chwila, chwila, <clears throat> gram.
<laughs> Bitwę nagrywasz na T S.
Bobby, to ja ci będę musiał dać to oznaczenie tego dziesiątego tieru T sześćdziesiąt dwa A, tak? Jak go masz już. No dobrze, do, do tego. Na C W nam się przyda.
Już ci dekielek mówię, bo skończyłem właśnie mecz. O Jezus.
Ty, to ja ci dam najpierw to oznaczenie na ten T sześćdziesiąt dwa A, to będziesz na C W nim grał, nie?
Przerwaliśmy. Przecież on, kuźwa, no nie rozumiesz, on nie jest chyba do tego stworzony, on jest tylko do piłki nożnej. Kurwa, czy ty mnie nie rozumiesz?
Bo to jest T sześćdziesiąt, T sześćdziesiąt dwa A do piłki nożnej?
Ty oznaczenie możesz mi dać.
Sport jakiś?
Ty możesz oznaczenie mi dać, nie ma problemu. Tak, on jest tylko chyba do piłki nożnej. On nie chce w nic innego grać, jak tylko w Himmelsdorfie w piłkę nożną. I kurwa, niestety nie przeskoczysz tego. <laughs> I sobie jaj nie rób.
Nie, nie. Ja wziąłem tego moda starego, wykasowałem.
Wiedziałeś z Priny?
Ty, powiedz mi, widziałem właśnie i się właśnie dziwię, to dlatego daj mi tego red moda, co ty masz i powiedz mi go, jak go się instaluje, żeby mieć...
No przecież dostałeś go.
No to po... no i zainstalowałem go już, ale teraz jak to się robi całkowicie?
Ten P L.
I coś mam usunąć tam, żeby mieć ten czołg.
To... E, usuń tylko starego moda plik.
No usunąłem. I coś jeszcze mam tam usunąć?
No i oczywiście rozumiem, że miałeś wyłączoną grę, włącz od nowa grę, włącz i zobaczysz, jakie będziesz miał mody.
Wszyscy.
Cel, celownik, inne bariery, w ogóle dźwięki jakieś podochodziły. Jak ja mam słuchawki założone, jadę w kabinie, e, zbliżę celownik snajperski, to słyszę, jak się ta wieżyczka obraca, jakie tam brzęki jakieś metaliczne przeładowania, kurwa dziwne są. Więc nie wiem, czy to jest kwestia modu, czy to jest kwestia tej nowej aktualizacji dziewięć jeden.
Gramy?
Aha, no dobra, zaraz będziemy grać, bo tylko mi powie, jak dokładnie to zrobić. A powiedz mi, a co tam muszę potwierdzić coś właśnie, żeby otrzymać ten czołg? Ten do piłki nożnej?
Nie, nie, kurwa, no ja pierdolę. <laughs> Dekielek, czy ty sobie jaja robisz? Kurwa.
Nie, poważnie, bo nikt tutaj nie ma.
Chyba już nie jesteś poważny, bo ja w to nie wierzę. Kurwa, wszyscy dostali na pewno te czołgi. Na bank.
No Art, Artek nie ma, Krzysiu nie ma, no i nie wiem jak to.
No to zainstalujcie, to zainstalujcie moda, to może to jest kwestia moda, ale ja nie wierzę w to.
Ja mówię, bo Art, słyszałeś, że Artek... No na pewno kwestia moda to jest, bo to jak masz, wiesz, a my nie mamy, to wiesz.
No to odpal grę, zobaczysz, będziesz miała, to nie będziesz miał.
No i dobra, odpalam grę. Ty, odpalam grę, zaraz zobaczymy.
Jak nie będziesz miał, to znaczy, że nie zasłużyłeś, takie jest moje wytłumaczenie. I nie rób mnie już bardziej w konia.
O, jest, mam T sześćdziesiąt dwa A Sport. I co teraz, jak to się w bitwę wchodzi? Ty?
Słuchaj,
Ty, to w modzie musiało być, w paczce modów. Jednak. Artek, mam to.
nic nie zakładaj do tego czołgu, bo nic ci nie jest potrzebne. Załóż sobie tylko benzynę Leylanda, on będzie troszeczkę szybszy.
I zagraj. Generalnie chodzi o to, że możesz gąski ścinać przeciwnikowi i wtedy go jak gdyby na chwilę bez ruchu musisz, yy, zostawiasz go, on nie może nic zrobić. A ty...
A siatkę maskuj, a siatkę maskującą użyłaś?
Takie rzeczy, nie, to jest niepotrzebne, bo ty rozgrywasz mecz na, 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 na boisku, no kurwa, weź zobacz, pograj, ja pierdolę, dekielek.
Marek, dawaj zagramy jeszcze ze dwie bitwy. Ja będę musiał pauzę zrobić.
Do, dobra, Bobby, dziękuję ci za, za pomoc, kurde, bo nie miał tego czołga.
Jak, jak, jak przyjdę, to, to mnie to powiesz sobie, jak mam zrobić, żebym ja też miał ten czołg.
Ale zauważ jeszcze, że w garażu się pojawiła fajna rzecz, bo jest data, godzina, rok, miesiąc, piątek napisane, bo to jest polski mod, bo to jest
Tak, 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 dokładnie. No to w modzie, fajnie.
A gdzie, gdzie wy to macie?
polski mod.
Ty naprawdę na tym modzie, ja ci później podam, jak przyjdziesz, dobra? Ty naprawdę, ty rzeczywiście, nie, ale Bobby, naprawdę myślałem, że ty nas teraz w konia robisz z tym czołgiem, ale rzeczywiście jest.
Masz czołgi w trzech liniach rozstawione, tak jak zauważyłeś.
Na sto procent, Arto.
No, słuchaj, słuchaj, Dekielek, zapamiętaj jedną rzecz. Nie należę do osób, które robią wokół siebie jakieś show niepotrzebne. To, co zawsze mówię, pokrywa się z rzeczywistością.
Krzychu jesteś?
Krzysiu chyba tego robi, tego, ten, y, mów mi. No ten, no.
Na Allegro tam.
Na Allegro, no.
Albo cicho siedzi i instaluje moda.
Albo sika.
Jak ktoś mi poda adres mailowy, to mogę mu z mety od razu wysłać tego moda. Te, tak, tę instalkę tego moda.
Ja w tej chwili tutaj tak nie mogę.
Nie pamiętasz swojego adresu mailowego?
Pewnie, że pamiętam.
No to dawaj, to wyślę ci.
Dobra, to, to ci napiszę tu... Yy...
Nie no, podyktuj mi, poczekaj, ja wchodzę w pocztę i zaraz wklepię.